Dzisiaj jest świętego Wojciecha i to jest, słuchajcie, na tyle ważne, że to jest ojciec naszej wiary. Znaczy jeden z tych, od których myśmy wiarę otrzymali. Yy, można by powiedzieć korzenie naszej wiary. Tak na marginesie, wiecie, ile miał lat, kiedy został zamordowany? trzydzieści osiem. Miał trzydzieści osiem lat, kiedy został zamordowany. I już był biskupem, już y, głosił Ewangelię. No niezły gość. Wiecie, on został zamordowany na ziemiach Prus, y, dlatego, że y, zanocował ze swoimi towarzyszami w Świętym Gaju, nie w miejscu, gdzie poganie się modlili. Więc oni przyszli potem i go zwyczajnie zamordowali. Ale wiecie, ta uroczystość, ona zadaje nam pytanie o korzenie naszej wiary, nie o korzenie twojej wiary. I oczywiście z jednej strony można powiedzieć, że to jest poziom jakby ludzi, którzy ci głosili Chrystusa. Twoich rodziców, może duszpasterzy, jakichś kaznodziei, może jakiegoś kanału na YouTubie. Ale kto, to jest pierwszy poziom, to jest ten, kto ci głosił wiarę, nie? Od kogo tę wiarę otrzymałaś, czy otrzymałeś. Ale ja bym chciał, żebyśmy dzisiaj zrobili zjazd windą w głąb i zadali sobie pytanie nie tylko, albo nie tyle, od kogo tę wiarę otrzymałaś, czy otrzymałeś, ale jaki Chrystus ciebie znalazł. Jaki Chrystus ciebie odnalazł. Jakiego Chrystusa masz doświadczenie, albo o jakim Chrystusie, o spotkaniu z jakim Chrystusem marzysz. I chcę powiedzieć o takich trzech, y, trzech spotkaniach, czy trzech y, typach spotkania z Jezusem, y, a które możemy znaleźć w dzisiejszych czytaniach, które nam mówią o świętym Wojciechu. I konkretnie chcę powiedzieć o takim Jezusie, który służy, o Jezusie, który jest cierpiący i o Jezusie, który naucza o Królestwie. Pierwsze to jest ten służący. Ja trzy razy mi się zdarzyło, chyba w ogóle kiedyś o tym już mówiłem, że byłem na Camino Santiago. Szedłem w Hiszpanii do Santiago de Compostela i wiecie, był taki jeden dzień, gdzie było tak gorąco. To było lato. I wiecie, jest tak gorąco, idziesz dwadzieścia kilometrów, trzydzieści, trzydzieści pięć i na końcu to wszystko ci się już klei.
Człowiek jest tak mokry, tak klejący, a jeszcze był wiatr, a tam było sucho, była pustynia, więc nie tylko, że się kleisz, to jesteś obklejona tym piachem, takim po prostu no nieprzyjemnym. I człowiek taki zrypany wchodzi do schroniska, a tam uśmiechnięci ludzie mają takie szklanki wielkie, pełne zimnej wody, a obok druga osoba ma taką tacę z pokrojonym melonem. I wiecie, to było kilkanaście lat temu, a ja pamiętam ten smak wody i pamiętam tego melona, mimo że melona nie lubię, to wtedy było coś najsmaczniejszego na świecie. Pamiętam ten moment. Wiecie, spotkałem Jezusa, który jest sługą. Spotkałem wtedy Jezusa, który jest sługą. Przez ręce tych ludzi. W tak prostej rzeczy. Powiem wam, że jak, jak spowiadam i jak czasami się zdarzy taka spowiedź, gdzie widać, to jest niesamowite, kiedy człowiek spotyka się właśnie z tym Chrystusem, z tym, który jest sługą, z Jezusem, który mu obmywa nogi. Mówi, tylko nogi ci wystarczy obmyć. I dochodzi do tego pojednania, takiego przełomowego, gdzie są czasami łzy, gdzie jest jakiś ważny moment doświadczenia spotkania z Chrystusem. Nie? Spotkać Jezusa, który jest sługą. Może jest tak, że o takim spotkaniu z Jezusem marzysz. Takim na przykład pojednawczym między tobą a Nim. Może jest tak, że takiego Jezusa już spotkałaś, czy spotkałeś. To jeżeli by tak było, to, to ważny jest jeszcze jeden krok, bo Jezus zaprasza, żeby Mu towarzyszyć. Czyli jeżeli pociąga ciebie tak wewnętrznie, wydaje ci się, że to jest ktoś dla ciebie inspirujący, ten Jezus, który jest sługą, jeżeli takiego Jezusa masz spotkanie, to trzeba się zapytać, gdzie On chce przez ciebie służyć innym. Gdzie On chce innym służyć przez ciebie. To znaczy, żeby twoje ręce były Jego ręcami, rękami, ręcami, jego, Jego rękami. Żeby twój uśmiech był Jego uśmiechem. Rękami, które opatrują, które przytulają, słowem, które podnosi. Jakby, gdzie możesz być tym Jezusem dla drugiej osoby? Warto się o to zapytać. Czyli innymi słowy, gdzie więc ciebie posyła Jezus, żeby służyć?
Druga rzecz. Jezus głoszący. To jest w ogóle bardzo ciekawy temat. Jezus wchodzi do wieczernika, mówi uczniom o królestwie i mówi o tym, że otrzymają Ducha Świętego. I że w mocy tego Ducha Świętego oni będą głosić od Jerozolimy aż po krańce ziemi. Aż po krańce ziemi. Więc może jest tak, że doświadczyłeś takiego Jezusa, który głosi w mocy Ducha Świętego. Może jest tak, że taki Jezus ciebie pociąga, taki głoszący, ale uwaga, głoszący w mocy Ducha Świętego. I teraz myślę, że trzeba sobie pewne rzeczy wyjaśnić, co to znaczy głoszący w mocy Ducha Świętego, bo mam wrażenie, że zwykle z tym możemy mieć problem. Bo mam takie przekonanie, że bardzo często nazywamy ludzi, mówimy, że ktoś głosi w mocy Ducha Świętego tylko dlatego, że mówi z przekonaniem. Czyli ktoś jest przekonany, mówi głośno, mówi dobitnie, a ja mówię, głosi w mocy Ducha Świętego. No niekoniecznie, bo może głosić zwyczajnie głupoty. Po prostu mówi z przekonaniem, wie jak mówić. Czasami jest tak, że mówimy, że ktoś głosi, czy możemy mówić, że ktoś głosi w mocy Ducha Świętego, zwyczajnie, że głosi w, mo- w jakiejś mądrości, że to jest mądre, co ktoś mówi. A to jeszcze nie oznacza, że głosi w mocy Ducha Świętego. Bo można głosić w mocy Ducha Świętego, nie umiejąc, nie wiedząc jak i nie mając odpowiedniej ilości informacji. Można głosić w mocy Ducha Świętego. Bo co to znaczy głosić w mocy Ducha Świętego? Pamiętacie, jak Jezus został ochrzczony w Jordanie, otwiera się niebo, schodzi Duch Święty i odzywa się głos, który co mówi? Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. I potem ten sam Duch wyprowadza Jezusa na pustynię, gdzie szatan go kusi, podwa- za każdym razem podważając, jeżeli jesteś Synem Bożym, jeżeli jesteś Synem Bożym, jeżeli jesteś Synem Bożym. Głosić w mocy Ducha Świętego oznacza, że człowiek odnajduje swoją tożsamość dziecka Bożego. To jest moc Ducha Świętego. Czyli, że ty jesteś umiłowanym synem, umiłowaną córką. Ojciec w tobie ma upodobanie. W tobie.
To jest głosić w mocy Ducha Świętego. Pamiętam y, kiedyś, kiedyś, y, chyba nawet to kiedyś opowiadałem, ale była taka modlitwa, podchodzi dziewczyna, daje mi kartkę, na kartce jedno zdanie, on patrzy na ciebie, z, on, on jest z ciebie dumny, on jest z ciebie dumny. I wiecie, dostałem karteczkę i usiadłem z wrażenia. W mocy Ducha Świętego. Dlaczego? Bo w tym momencie zobaczyłem, jak Bóg Ojciec z taką dumą patrzy na mnie, jak się mną cieszy. Głosić w mocy Ducha Świętego to znaczy, żeby ludzie odnajdywali swoją tożsamość dziecka Bożego, umiłowanego. Więc teraz, jeżeli taki Jezus ciebie pociąga, taki, który mówi o tym, kim jesteś, jeżeli spotkałaś Jezusa, spotkałaś Ducha Świętego, który w taki sposób głosi ci twoją tożsamość, twoje piękno, twoją dobroć, spotkałeś Go, który mówi o twojej sile, o twojej sprawczości, no to teraz, uwaga, warto się zapytać, bo może jest tak, że On teraz powołuje ciebie, żeby Mu towarzyszyć. To znaczy, żeby i innym ludziom głosić w mocy Ducha Świętego. Czyli żeby przez twoje słowa, przez twoje czyny inni ludzie doświadczyli, że są umiłowanymi dziećmi Bożymi. Może warto się o to zapytać. I trzecia rzecz, to jest to ziarno, które wpadłszy w ziemię, musi, musi najpierw obumrzeć. To jest ten Wojciech, który najpierw musi umrzeć, który najpierw umiera, abyśmy my mogli mieć wiarę. I to jest to cierpienie. To jest to cierpienie. Jezus cierpiący. Wiecie, ja na filmach się często wzruszam i, i najczęściej w jakichś głupich momentach, ale są takie sytuacje, kiedy oglądam film i po prostu ryczę jak bóbr. I pamiętam, był taki film o księdzu Janie Kaczkowskim. Ktoś kojarzy księdza Jana Kaczkowskiego? Tak mniej więcej kojarzycie, nie? Na Pomorzu założył hospicjum yy, z jakąś radykalną wadą wzroku, glejakiem mózgu. Yy, jest taki moment, wiecie, w tym filmie, gdzie on posługuje w hospicjum przy człowieku, który właściwie umiera, jest w agonii. I, oj, i ksiądz Jan siedzi przy tym człowieku i się modli na głos, mówi litanię do wszystkich świętych. I ten facet w pewnym momencie wpada w drgawki, bo to już jest ten ostatnie sekundy, ostatnie sekundy życia. I ksiądz Jan łapie go za rękę, drugą kładzie mu na czole i mówi mu bardzo dobitnie: jestem dumny, że spotkałem takiego fantastycznego człowieka jak ty. Kocham ciebie. I to są, to jest ostatnie zdanie, które ten człowiek usłyszał na swoim życiu ziemskim.
Jestem dumny, że spotkałem tak fantastycznego człowieka jak ty. Kocham ciebie. Największym przekleństwem cierpienia jest samotność. Tak mi się wydaje. Samotność. Żeby był ktoś obok, żeby był ktoś, kto wie, jak to jest. Żeby był ktoś ze mną. Spotkać Jezusa w swoim cierpieniu. Co to znaczy spotkać Jezusa w twoim cierpieniu? To jest właśnie to, kiedy w twoim sercu pojawi się to zdanie. Jestem dumny, że spotkałem takiego człowieka jak ty. Kocham ciebie. To jest to zdanie, które Jezus wypowiada w twoim sercu, które jest prawdą. To znaczy, jestem razem z tobą w twoim cierpieniu, nie jesteś sam, nie jesteś sama. Chociażby największe zło się w twoim życiu działo, to samotność do ciebie nie ma dostępu, bo ja jestem z tobą. Jezus zaprasza do tego, żeby Mu towarzyszyć. Jeżeli tęsknisz za takim Jezusem, za spotkaniem z takim Jezusem, jeżeli może masz takie doświadczenie spotkania z Nim, to może jest tak, że On zaprasza ciebie, żeby Mu towarzyszyć. To znaczy, żeby twoje ręce przytulały tych, którzy mają się źle. Żeby twoje uszy słuchały tych, których, którzy płaczą. Żeby być z tymi, którzy potrzebują, żeby ktoś ich zrozumiał. Żeby ktoś przynajmniej był obok. Warto się zapytać, jakiego Jezusa już spotkanie masz? Albo o jakim Jezusie tęsknisz? A jeżeli już masz to spotkanie, czy jakiekolwiek inne, to warto zrobić ten krok w głąb, ten drugi. Zapytać się, dobrze, Panie Jezu, to do czego Ty mnie teraz zapraszasz? Jakim Jezusem mam się stawać dla innych? I pokaż mi, gdzie konkretnie. I moi drodzy, chciałbym jeszcze, żebyśmy posłuchali świadectwa o tym, co to znaczy spotkać Jezusa, odzyskać wiarę.